Za chwilę w CBeebies, najnowsze pasma Wielka Zabawa, Superksięga, a następnie Dbaj kucharz zaszaleją kuchni, kucharz duży, kucharz mały.
Pytają, co robisz, że wyglądasz ohydnie? Tak się urodziłeś?
Gdy dopadnie cię średni głód, nic nie pomoże ci poskromić go lepiej od serka Tanio.
Świetny smak i konsystencję serka Tanio poznaj dziś. Żywe kultury bakterii, pyszny owocowy wsad.
Zawarte w serku Tanio ogromne kawałki owoców i warzyw nasycą cię i sprawią, że średni głód ucieknie w podskokach.
Dawka świeżych zbóż, doskonały smak i poprawi też perystaltykę jelit. Serek Tanio, jedz go, jedz.
Tanio, taki dobry, a taki tani.
Serek Tanio, zjedz go, zjedz.
Kupi i sposób. Osmo, czekamy Lego Marvel. Fest! To jest super! Tylko 8. Tylko kosztuje tylko 90 25. Damy plusie do.
Każda chwila może być hitem. SK. Muzyką się żyje.
Codziennie w Radiu Złote Przeboje gramy muzykę, która jest wyjątkowa.
Powie to, co myśli, bo tak chce.
Genialne utwory. Najlepsze z najlepszych.
Nie, nie, nie banuj, znowu mam bana.
To Złote Przeboje. Największe przeboje wszechczasów.
Miłość drzemie w nas i daje nam znak.
A w życiu trzeba słuchać tego, co się naprawdę kocha. Słuchaj radia Złote Przeboje.
Złote przeboje.
Ach, jak ja lubię wodę Pepsi. Ciekawe, ile ona kosztuje. Tylko w Biedronce można kupić, to znaczy w Lidlu można kupić kolę Pepsi jedynie 99 zł. Oferta.
Kupicie teraz edycja limitowana woda, a nie.
Zaprosiło mnie 27 chłopców. Nawet kapitan dyskutantów. Żadne z niego ciacho, ale przekonał mnie jakoś.
Cześć, jestem Jean Gossamer. Jestem nowa. <laughs> Czy jest jakieś miejsce, gdzie mogę usiąść?
Nadzdolni codziennie o 8:45 i 16:45 tylko w CBeebies.
Uważaj, co łowisz.
Larry! Umieramy z głodu! Larry, otwórz! Chcemy cukierków, Larry!